Jak zaczynałam studia, to zastanawiałam się nad tym, jakich ludzi tutaj spotkam. Okazało się, że są tutaj ludzie, którzy pomagają ci znaleźć to, w czym jesteś dobry i rozwijać się w tym.
Dzięki elastyczności szkoły mogłam realizować swoje marzenia i wyjechać do Afryki.
Życie to nie gra. Życie to rodzaj gry, a ja przyszedłem tutaj, żeby wygrać.
Przygotowałem się 4 lata, dzień w dzień. Ten Mazurek Dąbrowskiego brzmiał niesamowicie słodko i zapomnę tego do końca życia.
Nie zamieniłabym tej szkoły na żadną inną.
Żądają ponad 1 000 000 złotych odszkodowania. Pieniądze miałyby zadośćuczynić krzywdom moralnym i materialnym. W piątek w Sądzie Okręgowym w Nowym Sączu odbyło się posiedzenie wyjaśniające w sprawie roszczenia finansowego, jakie złożyli pełnomocnicy rodziny Bernadety Gnieckiej wobec Zespołu Placówek Oświatowych w Podobinie. Strony sporu nie doszły jednak do porozumienia, bo oferowanej przez pełnomocników rodziny Bernadety Gnieckiej nie przyjął przedstawiciel szkoły. O 1 000 000 złotych rodzina wystąpiła na drodze powództwa cywilnego. Z kolei osobny proces będzie dotyczył kwoty prawie 900 tysięcy złotych. Rodzina domaga się tej sumy od Urzędu Gminy w Niedźwiedziu. Sąd jednak podjął decyzję, że dopiero rozpocznie się on po uprawomocnieniu się wyroku w procesie karnym.
Jeżeli uzyskamy to odszkodowanie.
Ponieważ skazana o mobbing Anna A., była dyrektorka placówki w Podobinie, odwołała się od wyroku do Sądu Okręgowego w Nowym Sączu. Józef Budacz, TV28.